Ale ładny.
Daj, pomogę ci założyć. Pokaż.
Zostaw, to Martyny!
Ale spokojnie, przecież go nie zjem. Chciałem tylko pomóc jej założyć.
Weź to do buzi, weź do buzi, weź to do buzi, weź, weź, weź.
Daj.
Anna!
Mi się wydaje, że wiesz, to był taki odruch, on go kurwa kopał z trzy razy, nie? I on kurwa, wiesz, odruchowo machnął ręką, trafił go, kurwa, wiesz, ten przeaktorzył.
I od tej pory wszyscy żyli w zdrowiu i harmonii, śpiewając i tańcząc.
Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when? Będę brał cię, wał cię, cię, ehe.
No. Aha. <laughs> To przepraszam państwa. <laughs>